Witajcie moi drodzy, środa, połowa tygodnia. Piękne widoki będziemy kręcić dla Was, więc nie będę dużo gadał, tylko pokażę, co kwitnie na naszej działce, bo chcę się pochwalić, bo jest pięknie. Agreściki, zaczynam od tego najskromniej, ale już kwitną, a właściwie już przekwitają. Sporo ich będzie w tym roku, więc zapowiada się na agresty dobry rok. Idziemy dalej, boróweczki jeszcze nie kwitną, ale już po pączuszki, zobaczcie, jak najbardziej powolutku zaczynają już nabierać kształtu, więc coraz więcej, coraz więcej. Listki młode już też zaczynają wypuszczać. Porzeczka już kwitła. Zawiązują się pierwsze owoce. I tak śliweczka, skromniutko dosyć, odmiana Herman. Eee, śliwy dosyć późno wchodzą w etap owocowania. Tutaj Rufgestetter, też wczesna odmiana, podobnie jak Herman. Także skromniutko, skromniutko. Ale jeśli chodzi o tutaj brzoskwinie, to już nie jest skromniutko, to jest po prostu pokaz siły tego drzewa. Kwitnie niesamowicie, to jest jeden z piękniejszych, jak zawsze powtarzam, widoków na działkach, czy w ogrodach, czy w sadach. Po prostu kwinie, kwitnie spektakularnie. Troszkę za dużo tych gałązi zostawiłem, ale już powiedziałem sobie, nie będę za mocno przycinał, bo i tak jest troszkę już ścinana. Troszkę to wysoko jest wypuszczona ta brzoskwinia, ale dzięki temu też jest większa szansa, że przeżywa przymrozki, bo im wyżej, tym troszkę jest bardziej to bezpieczne, a im niżej, tym bardziej to marznie. Mini kiwi jeszcze nie kwitnie, jeszcze dopiero przyrasta. Tutaj żonkilki bardzo ładnie, hiacynty różowe, tulipanki żółte będą i te tulipanki, które na oddzielnym filmiku Wam pokazywaliśmy, bardzo fajna, wdzięczna odmiana. Kiedy robi się już wieczór, chłodniej, troszkę one się zamykają, ale w czasie dnia pięknie rozkwitłe. Zobaczcie sobie ten filmik. Winogronka powoli się budzą do życia. Bardzo nieśmiało, ale, ale przeżyły. To jest bardzo dobrze. Ale miało być o kwitnących dzisiaj. Także przechodzimy dalej. Tu zobaczcie, jakaś bylinka kwitnie, Brunera. Bardzo fajne niebieskie takie listki i niebieskie kwiatki, przepraszam. I też bardzo ozdobna roślinka z e, liści przez cały rok praktycznie, kiedy jest ciepło. Oprócz zimy oczywiście. Hiacynt kolejny. Dąbrówka jeszcze nie kwitnie. E, I tutaj jeszcze pokażę Wam taką roślinę bardzo spektakularnie kwitnącą. Też jadalna, to jest świdośliwa. Pięknie kwitnie, rozkwita po prostu bajecznie. Także pokazuję Wam to, że tych kwiatów tutaj jest ogrom. Albo jeszcze nawet więcej. Także pięknie też kwitnie. I skończymy naszą wędrówkę na kolejnej brzoskwince też. Tu odmiana Inka z kolei troszkę późniejsza, ale też o dużych kwiatach. Nie wszystkie brzoskwinie mają tak wielkie kwiaty, ale akurat Inka ma wspaniałe te kwiatki. Zobaczcie, zbliżenie, zoomik.
Pięknie, nawet dla tych kwiatów to warto brzoskwinie hodować. Pszczółki troszkę chodzą, ale mogłyby lepiej się sprawować. W czasie dnia było ich dużo więcej, teraz już pojedyncze sztuki. Grusze jeszcze nie czas, jeszcze powolutku zaczynają dopiero nieśmiało, tam azjatycka. Tutaj grusza e, tradycyjna, klapsa, czyli faworytka. Tutaj przeszczepiono na niej jest odmiana, o ile pamiętam, albo i nie pamiętam, jakoś tutaj przeszczepiłem odmianę. Zobaczcie, tak to wygląda w miejscu okulizacji. Ale ważne, że się przyjęła, ważne, że pierwsze owoce będzie wydawała. I fajnie to wygląda. Tutaj z kolei ta brzoskwinka młoda, też ją przyciąłem, żeby była bardziej tak ogarnięta, że tak powiem, w formie kolum- kolumnowej, pucharowej czy, czy kotłowej. I jeszcze na końcu pokażę Wam czereśnie. Też spektakularnie kwitnie w tym roku. Mamy nadzieję, że jakieś owoce będą, bo po prostu tych przymrozków w tym roku mam nadzieję, że już nie będzie. Że będziemy mogli w końcu skosztować naszych drzew owocowych, bo kwitną naprawdę spektakularnie. To tyle, moi drodzy, chciałem Wam się pochwalić. I w sobotę kolejny filmik, wchodźcie. Taki spacerek trochę dzisiaj inny, z nastawieniem na to, co kwitnie, to, co już kwitło, a to jeszcze będzie, będą jabłonie na przykład kwitły. Zobaczcie, jak ładnie też takie różowiutkie pąki to już na kwitnienie przygotowane. Także boróweczki jeszcze będą kwitły, także sporo roślin jeszcze przed nami. I kończymy takim ładnym tutaj akcentem hiacyntowo-tulipanowym. Tak, moi drodzy, także dzięki, że oglądacie kanał, subskrybujcie, zadawajcie pytania, a pod filmikami możecie wrzucać swoje czy zdjęcia, czy komentarze, czy, czy opinie. Cześć, moi drodzy, do soboty, kolejny filmik, sobota na działce, cześć.